Dzień dobry Państwu, nazywam się Tomasz Parol, jestem redaktorem naczelnym portalu Nowy Ekran, a, a więc dostawcy treści, jest to blogosfera. Jak ja usłyszałem, o czym tutaj panowie rozmawiacie, niektórzy, to jestem przerażony, bo przypomina mi się stare powiedzenie, które można by strewersować na biurokrację, że socjalizm sam tworzy problemy, z którymi potem usilnie walczy. To nie jest tak, że jest potrzebny jakikolwiek dokument dodatkowy, żeby przestrzegać praw autorskich. To nie jest tak, że jest potrzeba, to znaczy moją, mojej, w mojej, w mojej prywatnej opinii oczywiście prawo autorskie powinno zostać zliberalizowane, ale to nie jest tak, że jest jakaś potrzeba, żeby wprowadzać jakieś regulacje ekstraordynaryjne, żeby to prawo autorskie, które teraz jest, no ono sobie jest jakie jest, ale żeby je stosować. Przede wszystkim może zaczęlibyśmy od tego, że organy państwowe powinny zacząć stosować prawo, które ich obowiązuje. To jest po pierwsze. Po drugie, proszę Państwa, żyjemy w, w świecie, kiedy większość krajów cywilizowanych ma podpisane umowy bilateralne, jeżeli chodzi o pomocniczość prawną i inne takie elementy. To można stosować i żadne acta nam do tego nie jest potrzebne. Według mnie natomiast acta jest potrzebne, krótko mówiąc, korporacjom międzynarodowym, które chciałyby mieć wpływ na to, co uważają za poważne zagrożenie. Przede wszystkim na debatę publiczną, która się przeniosła do internetu i, na, i której nie można jeszcze kontrolować. Jeżeli zostanie wprowadzone acta i ja coś napi- napiszę na temat Coca-Coli pod pseudonimem, krytycznie, ale wolno mi, do tej pory było, to Coca-Cola mo- może zażądać od operatora, który mnie tam umieścił, żeby mnie wyłączyć. Krótko mówiąc, może zażądać, żeby dostarczyć, żeby dostarczyć informacji pod byle pretekstem. Może powiedzieć, że naruszyłem jakieś tam prawa, prawda? W każdym razie poza tym wymaga to od nas, jako operatorów, czyli na przykład takiego portalu jak Nowy Ekran, żebyśmy dostarczali informacje o naszych użytkownikach, nie wiedząc, na jakie potrzeby, to co pan mówił słusznie, nie wiedząc, na jakie potrzeby to tak naprawdę zostanie wykorzystane. Ci ludzie mogą potem na przykład zostać zastraszani w różny sposób, ponieważ ktoś będzie miał ich dane, tak? My nie chcemy tego robić. Ja Państwu powiem, jaki będzie efekt finalny takiego akt, wprowadzenia ACTA, oprócz tych wszystkich protestów, które się dzieją. Po pierwsze, cała komunikacja internetowa, debata publiczna zostanie wypchnięta poza sferę obowiązywania ACTA. My ją będziemy mieli tutaj dostępną, natomiast to będzie gdzieś tam operowane, no nie wiem, w, w, na terenie jakiegoś kraju afrykańskiego albo gdzie bądź. To jest po pierwsze. Po drugie, zostaną wprowadzone zabezpieczenia przez operatorów takie, że my nie będziemy dysponowali żadnymi informacji na tem- informacjami na temat blogerów, którzy u nas, u nas są. W tej chwili każdy ma w I P takiego blogera, może nie mieć. Po prostu wystarczy, że inaczej się skonfiguruje serwer i, i takiej możliwości nie będzie. Natychmiast będzie reakcja technologiczna na takie historie. Po trzecie natomiast są możliwości prawne, takie jak prawo karne jest, które można przestrzegać albo nie, prawda? To zależy od państwa, które przestrzega swojego prawa, które dają możliwości autorom, artystom na, poprzez, poprzez właśnie organy państwowe, poprzez prokuraturę, ingerowania w jakiejś reakcji w sytuacji ewidentnego plagiatu. W takim razie ja się pytam, po jaką cholerę i kto chce wprowadzić ACTA? Korporacje. Jeszcze ważna rzecz, prawo własności przemysłowej. Proszę Państwa, żyjemy w systemie G M O. Powoli. System G M O jest to, jest to jakaś tam projektowana, projektowana struktura genetyczna i teraz jeżeli ktokolwiek nagle okaże się, że chcąc nie chcąc yy, yy, posiada rozsadniki G M O, on nawet mógł o tym nie wiedzieć, to może zostać ścigany. <laughs> Dlatego, że on to robi na skalę przemysłową. Ten, to jest ten sam element, który dotyczy, dotyczy prawa, europejskiego prawa patentowego. Narzucamy z góry prawo, które tak naprawdę nie wiadomo po co jest stosowane, ale z drugiej strony wiadomo, ponieważ to prawo jest narzucane przez tych silnych, przez tych, którzy mają ten największy lobbying przemysłowy w dzisiejszej polityce międzynarodowej. I ja osobiście się z tym wszystkim nie zgadzam i uważam, że ACTA powinno trafić do kosza, tak jak z całym szacunkiem duża część argumentów państwa. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Pan minister.